Tak, nie, nie obraziłem, tylko podkreślam, że tak było.
Napisałem kilkanaście maili, wielokrotnie telefonowałem, nie odzywczekałem.
Podkreślam ten fakt. <clears throat> Zauważyłem w trakcie pana wypowiedzi, że asystent z Politechniki Lwowskiej wrócił do czterotysięcznego miasta, czyli wtedy Tarnobrzeg cztery tysiące mieszkańców liczył. Który to był rok? Czyli w okolicach drugiej wojny światowej cztery tysiące.
Wrócił dokładnie w dwudziestym ósmym roku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, tak.
Aha, w dwudziestym ósmym. To ile w tej chwili mieszkańców Tarnobrzeg liczy? Nigdy nie byłem w Tarnobrzegu.
Razy, ra, razy mniej więcej dwanaście.
Razy dwanaście.
Tak.
Dobrze. Czy, czy fabryki siarki, czy fabryki siarki jeszcze działają w Tarnobrzegu?
Czterdzieści, około pięćdziesiąt tysięcy.
Nie, w Tarnobrzegu żadna już nie, nie działa. Działa jedyna w Polsce, po drugiej stronie Wisły w Osieku. Wszystkie te potężne, które działały w rejonie Tarnobrzega, już nie działają. Można przyjeżdżać do muzeum Mamy Ruzamskiego, można przyjeżdżać, bo już nie śmierdzi.
To pozostał tylko klub sportowy Siarka, który w ogonach drugiej ligi funkcjonuje. Trudno, czy się wielu utrzyma.
Akware, akwarium.
Zgadza się.
Nazwa wypożyczona z P R L-u po prostu i klub się nazywa Siarka Tarnobrzeg.
Zgadza się, zgadza się, żeby, żeby, żeby powiedzieć, ja kibicem nie jestem, e,
Tak, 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 tak.
A ja jestem.
jak ale i dobrze. Ostatnim meczem, jaki, jaki byłem na Siarce, to był mecz i tutaj z Górnikiem Zabrze, kiedy Górnik Zabrze wchodził, z, razem był z Siarką w drugiej lidze i wchodził po spadku rocznym z powrotem do Ekstraklasy. Wtedy cztery jeden w Tarnobrzegu wygrał z Siarką. Ja jako kibic Górnika zagorzały byłem na tym, na tym meczu i, i, i stąd to, stąd to byłem za Górnikiem oczywiście.
Byłeś za górnikiem.
A skąd ta zagorzałość od razu?
Dziękuję bardzo.
To teraz ja mam pytanie.
No nie, kto, kto, kto nie, kto nie śledził za młodu potyczek Górnika z Romą, z Manchesterem
Nie, żartuję.
A.
City, ten nie wie, co to znaczy emocje sportowe.
Nie wiem, no, no.
No.
Okej, okej.
Cała Polska kibicowała. No właśnie.
Ja mam to za sobą.
No, no, no.
Ze sobą i za sobą.
No, posiadam kilka akwareli z kopalni odkrywkowej Siarki w Tarnobrzegu, bo ojciec był tam na plenerze.
Był na plenerze, tak, ja, ja go pamiętam z pleneru. Tak jest, socrealizm, tak jest.
Socrealizm, nie? Tak.
Czy jeszcze może jakieś pytania są? Nie ma, dziękuję bardzo.
Może jeszcze profesor pokusi się o jakiś...
Tak, coś powiedzieć?
No, byłoby super.
Proszę bardzo, nie. Ja z przyjemnością słuchałem Tadeusza, bo rzeczywiście pan profesor zrobił naprawdę wspaniałą robotę, zajmując się tym artystą, no, tego drugiego planu, bo to rzeczywiście tak jest. Wiele miejscowości w Polsce ma e, swoich artystów, o których my jeszcze nie wiemy. Marian Ruzamski jest takim klasycznym przykładem artysty z małej miejscowości, dzięki któremu, jak usłyszeliśmy, troszkę to życie artystyczne tam się zaczęło pojawiać. Co prawda Marian Ruzamski ma nawet swoje hasło w słowniku artystów polskich, bardzo zresztą przyzwoite, ale oczywiście wydane już parę lat temu, gdzie nie była jeszcze uwzględniona ta książka. Książka rzeczywiście szalenie ciekawa, interesująca, pokazująca artystę ze wszystkich możliwych aspektów.
Dlatego może ja parę słów, bo Tadeusz opowiedział dużo o jego życiorysie. Ja może spróbuję Państwu ewentualnie na tyle, ile ja wiem i rozumiem i czuję może sztukę Mariana Ruzamskiego. Wiemy, że studiował w Akademii Krakowskiej. Rzeczywiście miał nauczycieli znakomitych, Leona Wyczółkowskiego, Stanisława Dębickiego oraz Jacka Malczewskiego. To byli główni jego nauczyciele. Oczywiście ich tam w Akademii było więcej, ale tych trzech rzeczywiście, zwłaszcza Leon Wyczółkowski, wywarł na niego wpływ. I to widać z malarstwa Mariana Ruzamskiego. Ja na razie się cieszę, jak od Tadeusza dowiedzieliśmy, że to jest trzecia wystawa. Ja bym doprecyzował, ta pierwsza berlińska, to podejrzewam, były pokazane tylko rysunki obozowe, no więc z naszej perspektywy najmniej może wartościowe, chociaż z perspektywy emocjonalnej tych, którzy byli w obozie, rzeczywiście bardzo ważne.
Tak jest. Te, te, tak jest.
Poza tym, jak Tadeusz słusznie powiedział, bo tam byli inni artyści, wspomniał Tadeusz Ksawerego Dunikowskiego, ale był Mieczysław Kościelniak. To jest najbardziej chyba znany artysta związany z obozem z Auschwitz, ale on właśnie rysował życie obozowe, dokumentował życie obozowe i to są rzeczywiście prace bardzo przejmujące, bo tam jest wszystko.
Dokumentował.
Ktoś poszedł na druty, kogoś katują, wieszają i tak dalej. Natomiast tutaj ten cały zespół rysunków Mariana Ruzamskiego to są portrety. Szalenie przejmujące psychologiczne portrety współwięźniów. Tadeusz nie powiedział, ale mnie kiedyś powiedział, więc wiem. Razem z Dunikowskim się nawzajem sportretowali, więc to też jest szalenie ciekawe. W ogóle no, można tylko żałować, że niestety nie przeżył tak jak Dunikowski drugiej wojny światowej, bo jak Państwo wiecie, Dunikowski, mimo że był rzeźbiarzem, potem jednak odniósł się do tych lat spędzonych w obozie i powstał cykl obrazów poświęcony jego pobytowi, szczerze mówiąc dosyć abstrakcyjnych bym powiedział, obrazów malowanych. Marian Ruzamski był przede wszystkim rysownikiem i świetnym akwarelistą. I właśnie ta akwarela to niewątpliwie zasługa Leona Wyczółkowskiego, znakomitego malarza natury, a zarazem grafika. Jeżeli mówimy o naturze, no to przede wszystkim fantastyczne jego pastele, akwarele i obrazy olejne pokazujące góry polskie. Marian Ruzamski, nie wiem, czy kiedykolwiek był w jakichś górach, w każdym razie, jak widzimy z tych akwareli, które tutaj są pokazywane, to nie są pejzaże górskie, tylko nizinne, bliskie tutaj nawet w gruncie rzeczy okolice, bo Sandomierz nie tak daleko, jakby nie było, ale bardzo wrażliwe pokazują, że Marian Ruzamski umiał się tą trudną techniką, bo Każdy z nas na pewno jako dziecko próbował akwarelą malować. Ja wielokrotnie jako dziecko też się łapałem na tym, że chciałem coś na akwareli poprawić, a na, na akwareli się już nie da poprawić, bo kolor się, kolor się robi brudny. Więc należy docenić, że one mają świeżość. To pierwsze pociągnięcie, prima vista, takie określenie ładne, które pokazuje, że on znakomicie czuł oglądany pejzaż i wiedział, co chce z tego pejzażu przenieść na papier. Także należy docenić te akwarele Mariana Ruzamskiego. No oczywiście szkoda, że jest ich tak mało. Właśnie zacząłem mówić, ta pierwsza wystawa w Berlinie to tylko Auschwitz, druga w Tarnobrzegu pewnie była większa, ale ja bym Ciebie zachęcał, Tadeusz, bo masz te możliwości, zresztą na tym, o tym rozmawialiśmy, jest książka, która, no jeżeli ludzie zaczną ją czytać, to rzeczywiście zrozumieją, że warto się tym artystą zająć i naprawdę zrobić dużą wystawę, bo ja nawet nie wiem, ile zostało o, kompozycji.
No jest, jest trochę. W samym u nas, tak, w samym, w samym, w samym u nas muzeum rysunków, szkiców, akwareli mamy ponad setkę.
Kilkadziesiąt na pewno co najmniej. No, no, no to już jest materiał na wystawę, a jak się da sygnał jeszcze, czy ktoś ma w domu, a na pewno ludzie mają, to to jest wystawa moim zdaniem na Muzeum Narodowe, bo to nie tam w jakiejś galerii, przepraszam, nie, nie tutaj w Gliwicach, które są cudowne, wspaniałe i gdyby nie Piotr, to by tutaj pewnie w tym momencie na tym polu nic nie było, ale Ruzamski niewątpliwie, chociażby przez to, kim był, nie tylko dla moich szczepowców, mówię moich, no bo ja się tym szukalskim szczepem tyle lat zajmuję, tak jak Tadeusz trzydzieści lat mówi, ja się już ponad pięćdziesiąt właściwie lat szukalskim i szczepem zajmuję, znaczy już się przestałem zajmować, ale, ale był postacią, bo usłyszeliśmy tu jakie nazwiska, Boy-Żeleński, Emil Zegadłowicz, Julian Tuwim, no więc człowiek, który rzeczywiście dla tej kultury czy regionalnej, ale w kontekście ogólnopolskim odegrał ważną rolę.
Jasne.
Ale wracając do, do malarstwa, czyli naprawdę bardzo dobry akwarelista i przede wszystkim świetny portrecista, co potwierdzają właśnie te portrety oraz jego autoportrety e, malowane zarówno i rysowane w obozie, jak i przed pójściem do obozu. A do tego mamy tu troszkę też bardzo wzruszających martwych natur, te bukieciki kwiatów, także to tylko pokazuje, że no nie wypadł kurce gdzieś tam spod e, pióra jakiegoś, że to był naprawdę w pełni ukształtowany Do, bardzo dojrzały malarz, który przy tym umiał się, jak już Tadeusz powiedzieć, powiedział, posługiwać piórem. Pisał ciekawe rzeczy, nie tylko, jak wiemy, te fraszki, ale także artykuły związane z Szukalskim, no ale właśnie, miał to że nieszczęście, że się związał z Szukalskim, o którym wtedy mówiono albo pozytywnie, albo szalenie negatywnie. Szczerze mówiąc, raczej negatywnie. I w efekcie, ponieważ nie pchał się na afiszę, nie udało mu się zrobić dużej kariery, mimo że, jak już usłyszeliśmy, wielokrotnie wystawiał w najważniejszych galeriach polskich tamtego czasu, czyli dwudziestolecia międzywojennego, co tylko świadczy, że przez krytyków był artystą docenionym. Ale dzisiaj, gdyby nie książka Tadeusza, gdyby nie te dwie wystawy, dzisiejsza i wcześniejsza w Tarnobrzegu, to pewnie nikt by o Marianie Ruzamskim nie wiedział. Nie wiedział. Także chwała Piotrowi i Tadeuszowi, że ci dwaj panowie doprowadzili do zorganizowania tej skromnej, ale jakże ważnej wystawy. Bóg zapłać, idziemy pić.